Już bym chciała, żeby ten smok, ja mówię, boję się, żeby nie seplenił, bla, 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 wiadomo.
No tak.
A ona do mnie mówi, ja wiem, moja córeczka też długo chodziła ze smokiem, ale ja ci powiem tak, to jest w twojej głowie.
Mm.
Jak ona mi to powiedziała, nagle puf. No bo to ja nie umiałam sobie wyobrazić, jak on bez tego zaśnie. I on do mnie mówi jakieś 2 dni później, bo ja mu mówię, tak, pojedziemy do babci nad morze, na wakacje, to w wakacje, synku, będziemy też robić papa smoczkowi, gdzieś tam go zakopiemy, czy coś tam, wiesz, nie. A on nagle do mnie mówi, że on go chce wyrzucić przez okno. I nagle takie, a my mamy tych smoków 15, nie? Więc ja od razu wzięłam, schowałam te 15 gdzieś, żeby on nie widział. Tego jednego on trzyma. Ja mówię, nie wiem, no powiedzieliśmy A, to trzeba powiedzieć B. Ja mówię, no dobra, jak już sam chce.
No to tak.
Ja mówię, synku, ale wiesz, że jak go wyrzucisz, to już nie będzie. I już w ogóle nie będzie smoczka. Tak, on wie. I wyrzucił.
I koniec?
Histeria.
O, już myślałam.
Histeria. Bo się zdał sobie sprawę z tego, co zrobił. On chce smoka. Ja mówię, nie ma, już wyrzuciłeś, synku. Powiedziałam ci, że nie będzie. To on chce te inne, te zapasowe, bo wiedział, że ich ma tam z 15.
No.
Ja mówię, ale ich już też nie ma. Papa zrobiliśmy smoczkowi. To był bardzo trudny wieczór.